Halo? Wstajemy. Wstawaj się pakować, lecimy na wakacje.
Co?
Lecimy na małe wakacje z okazji Dnia Chłopaka, wstawaj się pakować.
Gdzie?
Zobaczysz, wstawaj.
Co ty wymyśliłaś?
Dawaj, wstawaj.
Zagranica?
No.
Ja pierdzielę. Dobra, widzowie, wstałem, ale jest dyntka, bo wczoraj byliśmy na fejmie u Filipa i Mariki. Wróciliśmy o której? O 3 w nocy?
O 3:30 i ja Karola próbowałam od pierwszej wyciągnąć i on nie chciał wracać do domu i co najzabawniejsze, on chciał zostać u nich na noc.
Nie no, poddymiałem z tą nocą, ale...
Karol w ogóle... Ale wszyscy, my się tak nabijaliśmy, że pierwszy raz chciałeś zostać na noc i akurat wtedy, kiedy nie mogłeś.
Dobra, Natix, gdzie lecimy?
No właśnie z tymi wakacjami trochę cię oszukałam.
No.
Lecimy w miejsce, gdzie jest około 18 stopni, więc możesz obstawiać gdzie.
18 stopni?
No.
Wielka Brytania.
Nie.
Dania.
Tak jest.
Tak?
No, lecimy do Kopenhagi.
Okej.
Chciałam, żebyśmy polecieli do Włoch, bardzo zależało mi na Neapolu, ale nie było od 2 tygodni żadnego lotu powrotnego, bo wszystko było wyprzedane. Drugi kierunek, na który patrzyłam, to była Wenecja. Też był dzisiaj wylot, ale były tak drogie domki, w sensie hotele, bo już było dużo wyprzedanych i były po 4-5 tysięcy za 2 noce, więc stwierdziłam, że lekkie przegięcie.
Okej.
I trzecie miejsce, na które patrzyłam, Paryż.
Dobra. Okej. Czekaj, czyli 18 stopni tam jest.
Tak.
No dobra, chłodno, ale trzeba się odpowiednio przygotować. Hotel mamy?
Mamy hotel?
Ale normalny czy jakiś nietypowy? <laughs> Nietypowy?
Nie, normalny, normalny hotel i w sumie też zabawna sytuacja, bo wczoraj jak wychodziłeś, bo w ogóle Filip i Marika o wszystkim wiedzieli i baliśmy się, że ktoś się wygada.
Okej. No.
Znaczy ja się bałam i Marika się bała, że Filip się wygada.
Okej.
I jak wychodziliśmy, to zostawiłeś portfel.
No.
I Filip ci oddawał i mówi, masz, bo się przyda. I my z Mariką myślałyśmy, że pociągnie temat dalej i coś powie.
Nie, to w ogóle... Ja, widzowie, nie byłem przygotowany, w sensie ja coś czułem, bo ty mówiłaś mi od 2 dni, żebym tutaj zmontował film, żebym zrobił miniaturkę, żebyśmy zrobili shortsy.
Bo chciał, żebyś jak najmniej robił na wyjeździe.
No ale i tak będę musiał zmontować film mój. No dobra, widzowie, ja muszę dojść do siebie, bo widzicie, jak wyglądam, czyli co, 18 stopni, tak?
No wiem. Tak.
No dobra, idę się ubierać.
No dobra, to teraz już oficjalnie witam was w kolejnym vlogu na moim kanale, w którym razem z Karolem lecimy do Danii. Ten wyjazd to mój prezent dla Karola z okazji Dnia Chłopaka, bo Karol kiedyś już mi zorganizował wyjazd niespodziankę i o ile się nie mylę, to była to pierwsza rocznica naszych zaręczyn i wtedy leciliśmy na Maltę.
Tak, no, dokładnie.
Więc stwierdziłam, że w końcu pora się odwdzięczyć, no i lecimy dzisiaj do Kopenhagi. Aktualnie jesteśmy już spakowani i gotowi do wyjścia, więc w sumie czasowo wszystko idealnie wyliczyłam i Karola obudziłam chyba 30 minut.
No, znaczy nie... Właśnie wszystko idealnie poza tym, że nie wziąłeś pod uwagę, żebyśmy się wyspali dzisiaj, bo wróciliśmy, tak jak mówiliśmy wam, o 3:00, wstaliśmy o 6:00, o której mnie obudziłaś?
O 6, no.
No, więc 3 godziny spania, ale dobra, godzinka lotu tylko, tak?
Tak, więc w sumie sobie za dużo nie pośpisz.
No właśnie, nawet w samolocie nie odeśpię, ale najwyżej jak dolecimy, to jakaś szybka kimka wejdzie.
Do Danii lecimy na 3 dni, dzisiaj mamy sobotę, wracamy w poniedziałek o 22, więc trochę sobie odpoczniemy, trochę pozwiedzamy na pewno. Potestujemy też różne restauracje, bo w ogóle Filip z Mariką byli już w Danii, polecali nam na pewno takie croissanty z kremem pistacjowym. Pamiętasz? Oni zawsze o nich mówią.
Tak, no mówili, że były pyszne, więc pójdziemy, zobaczymy. A jakieś atrakcje właśnie masz spisane?
Mam spisane, bo w ogóle Filipów znajomi mieszkają w Danii i dostaliśmy taką listę rzeczy, więc wydaje mi się, że wszystkiego nie zdążymy odwiedzić, nawet gdybyśmy chcieli.
Dobra, zobaczymy. Na razie dolećmy, odbierzmy pokój i zobaczmy, jak to wszystko będzie tam wyglądało.
W takim razie my się zbieramy, wy koniecznie subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę, no i widzimy się na lotnisku. No i wylądowaliśmy, znajdujemy się w Kopenhadze, lot był ekspresowy 45 minut.
Mega szybko.
Wznieśliśmy się i już się obliżaliśmy po sekundzie.
Tak, no bardzo fajnie, ale ej, ciepło jest.
Ciepło jest, mega wieje, ale jak wyszliśmy, to sobie pomyślałam, ej, myślałam, że będzie chłodniej, jest naprawdę ciepło, świeci słoneczko, a my nie wzięliśmy okularów przeciwsłonecznych.
Ja też. Właśnie zaszło, więc <laughs> w sumie nie wiem, czy się przydadzą, ale znaczy no i nie mamy, więc wieje bardzo, no. Ja, widzowie, wracam też już w końcu do żywych, bo no rano jak wstałem, to wydmuchałem jeszcze 0,6 na alkomacie, bo no byliśmy właśnie u Filipa i Mariki, wiecie, na fejmie i w ogóle, ale nie dość, że byłem niewyspany, no to właśnie jeszcze, wiecie, miałem w sobie alkohol, ale to wszystko już schodzi, więc wracam do żywych i możemy iść zwiedzać.
Okej, my nadal jesteśmy na lotnisku, bo Karol oczywiście musiał zaliczyć tutaj łazienkę
Pierwsza dwójeczka w Danii już zrobiona.
i przyszliśmy kupić bilety na metro, bo okazało się, że nie ma ani Bolta, ani Ubera, a sprawdziliśmy jakby ichniejszy odpowiednik właśnie Bolta i Ubera i za taksówkę zapłacilibyśmy 400 koron, czyli ponad 200 zł, więc to jest gruba przesada i jedziemy komunikacją miejską.
No, dokładnie.
Tylko teraz musimy sprawdzić, czy bardziej nam się opłaca jechać pociągiem, czy metrem po prostu. No i okazało się, że i metro, i pociąg kosztowały dokładnie tyle samo, więc zdecydowaliśmy się na pociąg, bo dojeżdża on pod sam nasz hotel praktycznie, bo mamy bez przesiadki hotel obok dworca centralnego.
Bez przesiadki. Okej, no to idealnie. Teoretycznie mogliśmy jechać tym, ale baliśmy się, że nie zdążymy, więc no mamy bilet na następny.
No dobra, dojechaliśmy, jesteśmy jeszcze na dworcu i ten dworzec sam w sobie już jest atrakcją. Ja go w ogóle miałam na naszej liście, jest tak ładny.
Jest mega stary, ale taki klimatyczny, że wow, serio.
Mega! I w ogóle tutaj z boku jest Dunkin' Donuts, więc może kiedyś odwiedzimy tutaj później.
Nie kiedyś, tylko teraz, Natalia, bo ja, no ja bym coś zjadł. Chodź, zajdziemy. Dobra, słuchajcie, Natalia jest tam na zewnątrz, bo czeka z walizką, bo tu jest strasznie mało miejsca, ale zobaczyliśmy, że jest Pumpkin Spice Ice Latte. Chociaż ja bym nie chciał ice, chciałbym na ciepło kawkę. O, dobra, tutaj jest na ciepło, więc bierzemy, zobaczymy, jak mi smakowała. I do tego obowiązkowo jakiś donacik, ale tutaj chyba, kurde, nie ma tego, co widziałem za ladą, więc a weźmy jakiegoś takiego klasycznego strawberry frosted.
Dobra, jaką kawkę wziąłeś?
No to jakąś pumpkinową, nie?
Mega dobra.
Taka jesienna już chyba, co?
O Jezu, tego widzę było mi trzeba. Mam nadzieję, że postawi mnie na nogi, bo jadąc po drodze w pociągu, no nie ukrywam, że oczko mi leciało.
Ja już posmakowałam tego donata i smakuje mi on bardziej niż ten, który kiedyś jedliśmy w Barcelonie, bo jak tam byliśmy, to testowaliśmy też Dunkina i wtedy mówiliśmy, że były takie sobie, a ten jest mega dobry. Wyszliśmy z dworca i przeżyliśmy mały szok, ile tutaj jest rowerów i w ogóle tam jest taki parking piętrowy, widzisz?
Yeah. Nie no widzowie, ja wiedziałem, że oni tutaj jeżdżą sporo na rowerach, ale jakby jak to zobaczyłem, to przeżyłem mimo wszystko szok, bo no nie spodziewałem się, że aż tak to wygląda.
Ciekawe, jak oni znajdują swój rower wśród tylu. Jesteśmy już w naszym hotelu, on był w sumie koło samego dworca, więc dalekiej drogi nie mieliśmy, przyszliśmy sobie na pieszo i okazało się, że nasz pokój już jest gotowy, jest w ogóle godzina 13:30, a doba zaczyna się o 15:00, więc super. Idziemy teraz zobaczyć, jak on wygląda, wypakować się, ogarnąć trochę i ruszamy na miasto. I jak się podoba pokój?
Ej, mega ładny, w ogóle już samo wejście do hotelu zrobiło wow, recepcja była w podobnym stylu, więc fajnie to wygląda i to jest właśnie taki vibe, jak chcemy mieć w naszym nowym mieszkaniu, nie? Na wynajem.
Tak, jest taki przytulny, to nie jest taki hotel, że taki moloch i że taki nie ma klimatu, tylko taki mega przytulny.
No. Nie.
I mi się ten hotel mega spodobał i to jest w ogóle większy pokój, więc zastanawiam się, jak wygląda ten mały, bo no za duży nie jest i właśnie specjalnie wzięłam większy, żebyśmy mieli biurko.
A. Czekaj, to jest to biurko do montowania?
Tak, tutaj będziesz montował swój film.
A, nie, w sumie nie jest źle, nie, bardzo fajnie. Mega fajnie, że jest blisko właśnie do dworca, mamy tak naprawdę całe centrum w okolicy, no i fajny klimacik, jest tak przytulnie, nie?
Test łóżka.
O Jezu.
Dobre?
O, za dobra Natalia, ja tu zostaję.
<laughs> Nie, właśnie wstawaj, bo jak tutaj zalegniesz, to już cię nie wyciągnę dzisiaj.
No, no właśnie, może tak być.
Wyszliśmy już z hotelu, zaczęliśmy zwiedzać i niestety nasza pierwsza atrakcja, która znajduje się za mną, jedna z fajniejszych, jest zamknięta. Są to ogrody Tivoli. Tutaj jest tak ładnie zrobione, ale oni chyba się szykują na Halloween i jest zamknięte.
Tak, zobacz. Gorzej zacząć się nie mogło, dlatego że to jest naprawdę jedna z lepszych atrakcji w Kopenhadze.
Tak, to jest taki ogród połączony z parkiem rozrywki trochę.
No właśnie, ale niestety nie dla nas, bo jak widzicie jest zamknięte. I Natalia, jesteśmy 2 tygodnie za szybko, bo od 12 października będzie otwarte.
No, faktycznie.
Będąc w Danii, koniecznie będziemy musieli wejść do jakiegoś sklepu Lego, no bo wiadomo, że Lego stąd pochodzi.
I ja, Karol, mam sklep Lego na liście, ale taki najbardziej popularny, więc do niego pójdziemy.
O, pewnie największy będzie.
Pewnie tak. Cały czas chodzimy obok tych ogrodów, teraz jesteśmy z drugiej strony i ja nie mogę przeżyć, że one są zamknięte.
Nie no, ale pechowo. Ale dobra, będzie trzeba jeszcze kiedyś tutaj przyjechać, po prostu.
Druga atrakcja, do której też nie wejdziemy, to jest zabytkowy stary cyrk, ale tutaj nie mieliśmy w planach wchodzić, więc tylko tak poddymiamy trochę.
Tak. Ale nie, no ja pomyślałem, że fajnie byłoby pójść na jakieś przedstawienie czy coś, ale chyba nie ma nic, nie?
Jest chyba bardzo rzadko, bo jest 25.08, czyli może wraz w miesiącu po prostu robią jakąś sztukę, taką wystawę.
Bez kitu. No nie, jesteśmy na koniec września i we wrześniu chyba jakby nic nie było? Nie, dobra, dziwne, poczytałem. Będziemy 3 dni, więc jak coś będzie, to może wpadniemy. Tutaj też mamy kolejny ciekawy budynek. Co to jest, Natalia? To jest teatr, tak?
Podobno tak, chociaż nie wiem, czy to nie jest kino, tak trochę wygląda, czy nie?
W sumie ty. Sprawdziliśmy jednak fake info, to jest kino w Kopenhadze, więc... Nie, no do kina chyba nie idziemy, nie?
Wydaje mi się, że moglibyśmy mieć mały problem, żeby cokolwiek zrozumieć.
No może jest faktycznie, ale...
Ale w ogóle fajnie wygląda, jest kolorowe i przyciąga uwagę, nie jest takie nowoczesne.
No, jest takie ma inne to kino, nie?
Tutaj w ogóle tyle ludzi jeździ na rowerach, że mają porobione takie fajne ścieżki, które wyglądają jak drogi normalnie, takie wąskie i...
Tak, tylko są właśnie węższe na rowery i szczerze to można byłoby się pomylić, nie? I wjechać samochodem.
Właśnie jestem ciekawa, jak tutaj te drogi wyglądają latem, bo na pewno jest o wiele więcej osób. Oho, Karol, nasza konkurencja.
Patrz, mają taki skip, nasz popcorn mają, no, oj widzowie.
Takisy, Cheetosy, Juicy dropy, nerdsy, oj, sporo rzeczy naszych.
Oj, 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 dobra, wchodzimy Natalia, zobaczymy, co jeszcze mają. Ej, dobra, oni mają, Natalia, wszystko to, co my. Orzeszki takie mamy, te ciasteczka mamy.
Mamy.
Tego nie mamy, ale moglibyśmy teoretycznie. Te Cheetosy mamy, slapsy mieliśmy, to mamy, to mamy, to mamy, to mamy, to też mieliśmy, to też.
To też mamy, to też, to też, to też.
Ty, no masakra, wszystko. A patrzcie, Prime też mają. My aktualnie ich nie mamy, ale jest szansa, że niedługo będą. No dobra, wyszliśmy ze środka, sklep fajny, ale jeśli nie mieszkacie w Kopenhadze, to większość, nie? Z tych rzeczy, które były, znajdziecie u nas na www.sweetplanet.pl, dokładnie.
Tak, praktycznie wszystkie klikalne.
Ale kurde, jakiś sklep stacjonarny też fajna opcja. Trzeba będzie pomyśleć, widzowie, o tym.
Fajne, no. Mega dużo ludzi w ogóle tutaj wchodziło, ale to dlatego, że jest to główna ulica, ale nie wiem, czy stać by nas było na wynajem lokalu w takiej głównej ulicy w Polsce.
No. Tak. Lokalu. No póki co tylko sprzedajemy przez neta, ale jakby się szukali, to wiecie, gdzie znajdziecie.
Może kiedyś?
Ty, Natalia, Flying Tiger jest przecież z Kopenhagi.
No tak! To już jest któryś, który mijamy, więc wydaje mi się, że też jest ich tutaj mnóstwo.
Nie bez powodu ma w nazwie. No, na pewno.
A propos Tigera, to Karol chyba znalazł konkurencję. Ten sklep nazywa się Normal i wygląda, jakby to był Tiger.
No właśnie, wejdźmy.
Możemy wejść zobaczyć właśnie, co tutaj jest.
Ej, dobra, to wygląda w środku inaczej. To jest taki trochę chyba Deals połączony z Tigerem, albo...
Taka drogeria trochę bardziej.
No właśnie, na styl Tigera.
Ale słodycze też są.
Mam teorię, Natalia, na to. To jest Tigera sklep, w sensie sieciówka tego samego właściciela, tylko jako drogeria. No bo wszystko tu wygląda identycznie jak w Tigerze.
Myślisz? Podobne, no.
Też macie wszystko tak samo ustawione. Ej, dobra, niestety na necie nie możemy znaleźć żadnego info, więc jak wiecie, czy to jest ten sam właściciel co Flying Tigera, to dajcie znać.
Wchodzimy na taki punkt widokowy, to jest chyba rotunda i w ogóle pierwszy raz spotkałam się z czymś takim, że chodząc na taką wysokość nie ma schodów.
Tak? Tak, no wchodzimy, jak widzicie, o, idąc po prostu wokół, pod górkę, wokół tego środka i trochę tak jakbyśmy wjeżdżali do galerii, nie? Samochodem jakimś, tylko że z buta. Jesteśmy już na samej górze, ale tutaj są tak wąskie schody, że musimy czekać, aż zapali się zielone światło, żeby móc wejść na samą górę.
No dobra, udało nam się wejść na samą górę i ja nawet nie mam skóry zadyszki.
Czekaj, czekaj, Natalia, bo tutaj z tyłu <laughs> jest akcja. No dobra, no.
Chciałam powiedzieć, że nawet się aż tak nie zmęczyłam, pomimo tego, że wchodziliśmy mega wysoko.
No nie, fajnie się szło po tym, ale fajny też tutaj mamy widoczek. Można obejść normalnie dookoła, zobaczyć całą panoramę Kopenhagi.
I Kopenhaga z góry trochę przypomina mi nasz Gdańsk.
Bez kitu, no, ty.
Takie budynki, taka architektura.
Ej, faktycznie, jest podobieństwo. No patrząc tutaj, normalnie starówka, nie? W Gdańsku, 1 do 1.
Doszliśmy, słuchajcie, do największego Lego, które jest tutaj w okolicy. Wygląda potężnie. Jest chyba dwupiętrowe, nie? Więc
Tak wygląda, chyba że wystawa tylko taka jest.
nie wiem, idziemy, zobaczymy, bo no Lego wiadomo jest z Danii i mam nadzieję, że będą to jakieś fajne zestawy.
O, Karol, przyprowadziliśmy na taką dzielnicę, że chyba chcesz mi coś kupić tutaj.
Ale to ty nas tutaj przyprowadziłaś, to po pierwsze, a po drugie nie mamy czasu dzisiaj, trzeba zwiedzać.
To wcale nie tak, że te rzeczy tutaj są giga drogie.
Nie, w ogóle nie tak? No ale ładnie są zrobione te sklepy, trzeba przyznać.
Sklepy ładnie, ale jak patrzę na te rzeczy, na przykład na te torebki, które są tam, to w życiu bym tego nie chciała. Za 10 razy mniejszy hajs, ile pewnie w rzeczywistości kosztuje.
Bez kitu, no ale <laughs> ciekawe.
Okej, wszystkie atrakcje na dzisiaj mamy zaliczone. Za oknem robi się już trochę ciemno i trochę chłodno, bo jak świeciło słoneczko, to było fajnie, teraz już jest trochę gorzej. I przyszliśmy na obiad, kolację w sumie, bo jeszcze nic nie jedliśmy. No i wybraliśmy restaurację z burgerami i ja sobie pierwszy raz w życiu wzięłam smash burgera. Nigdy w życiu nie jadłam, jestem mega ciekawa, czy mi będzie smakował.
Ja wziąłem sobie cheeseburgera, pachnie dobrze, wygląda tak przeciętnie raczej, ale zobaczymy zaraz, jak będzie smakował. Ale jest problem to jedzenie z restauracjami i powiem wam, że kurde, znaleźć dobrą knajpę ciężko.
Powinniśmy inaczej patrzeć na oceny, bo my szukaliśmy po opiniach, a tutaj najwięcej miało takie 4,6, 4,5, 4,4, a nie było na przykład tak jak u nas, że 4,8, nie?
Tak, no to jest nie do znalezienia.
Inaczej oceniają po prostu.
Tak naprawdę Marika nam to napisała i teraz Natalia <laughs> powtarza. No dobra, uwaga, ocenka tego smasha. Dobry? Warto było tu przyjść? Ta restauracja miała najlepszą opinię z burgerowni, bo chcieliśmy dzisiaj zjeść burgery i no wychodzi na to, że był to dobry wybór.
No dobra, witam was kolejnego dnia. Aktualnie mamy godzinę 12, więc dzień zaczynamy dosyć późno, a wszystko dlatego, że tam w tle Karol siedzi i montuje jeszcze swój odcinek. Znaczy w sumie to już nie montuje, tylko przesyła go na YouTube'a i za chwilę wychodzimy. Dzisiaj dzień zaczniemy sobie od śniadania w takiej mocno popularnej piekarni, w której są podobno najlepsze croissanty pistacjowe, więc musimy je przetestować. Udało nam się dotrzeć do tej najpopularniejszej cukierni, ona nazywa się Buka i mamy tutaj tego pistacjowego croissanta. Jestem mega ciekawa, jak on będzie smakował. I faktycznie ten krem jest taki gęsty, nie jest taki płynny.
No, ale nie, no mocno to wygląda. Dla odmiany wzięliśmy sobie też takiego sandwicha, żeby zjeść coś może bardziej pożywnego i mniej słodkiego na śniadanie. Ale uwaga, zobaczmy jak ten croissant.
Przepyszny. Przypomina mi on krem pistacjowy z ciastko z dziurką.
Okej. Spróbowałem sobie go poza nagraniem, bo tutaj jest mega ciemno, ale jest pyszny, faktycznie mega dobra jest ta pistacja.
Teraz jeszcze czas przetestować tego sandwicha, on jest tak potężny, ja nie wiem, jak go ugryźć.
No jest ogromny. Twardy chyba, co?
Jest trochę twardy, ale jest przepyszny w smaku i tam chyba jest pesto z suszonych pomidorów. Przepyszny.
O, no to pychotka, dobra, idziemy jeść.
No i udało nam się dotrzeć na najpopularniejszą atrakcję Nyhavn, czyli taki porcik z kolorowymi domkami, w sumie to kamienicami. Mega fajnie to wygląda, ale jest mnóstwo ludzi.
No, bardzo ładne. Tak, no my jesteśmy specjalnie po drugiej stronie, żeby wam to pokazać. Tam ciężko było chodzić, bo naprawdę jest sporo osób. Chociaż nie, tutaj już widzę się trochę luźniej zrobiło, tam na początku było gorzej.
Luźniej, no.
Jak to się nazywa, Natalia, jeszcze raz?
Nyhavn.
Dziwnie, Natalia widzę.
Że Michał.
Natalia odpalała TikToka i sprawdzała specjalnie, jak to się wymawia, ale wydaje mi się, że jeszcze nie do końca tak, ale no coś w tym stylu.
Chciałam tutaj strzelić. Tak było na TikToku, może ktoś źle powiedział, więc może faktycznie mówimy to źle.
Okej. Słuchajcie, przyszliśmy na kolejną atrakcję, ale przez przypadek będziemy mieli jeszcze jedną, bo zwróćcie uwagę, że tam startuje ten hydroplan.
Ja w ogóle nie spodziewałam się, że tutaj są hydroplany, one mi się kojarzą z Malediwami.
Znaczy... Tak, ale on latał, ja widziałem wczoraj, on latał nad miastem, no.
Tak, na mieście, no. Tak nisko bardzo latał.
I się okazało, że on tutaj chyba właśnie ląduje i startuje, więc zaraz zobaczymy. O, to jest, słuchajcie, syrenka, na którą wszyscy teoretycznie przyszli, ale każdy teraz patrzy na ten samolot. O, chyba jednak nie zobaczymy, jak startuje. Wydaje mi się, że on wypływa z tego portu i dopiero tam na otwartej wodzie rusza.
Ale z racji tego, że jesteśmy w Kopenhadze, tutaj jest mnóstwo rowerów, wszyscy jeżdżą na rowerach, to stwierdziliśmy, że my też musimy pojechać na rowerach i wypożyczamy właśnie Bolty.
Mamy idealnie dwa rowerki obok siebie, więc zrobimy sobie małą traskę, dosłownie jakieś tam 2 km, żeby tylko zaliczyć, zobaczyć, jak tutaj się jeździ. I ty nie jeździłaś, nie? Elektrycznym rowerem jeszcze.
Nigdy w życiu, więc jestem mega ciekawa.
No właśnie. Fajnie się jeździ, jest takie wspomaganie, chociaż na wynajem takie na minuty też nie jeździłem nigdy.
Zaraz przetestujemy, jak się jeździ.
No właśnie, zobaczymy, jak to wygląda.
No to wzięliśmy, Karol, bolciki.
Nie no, błagam cię, czemu?
<laughs> Idziemy po innego, bo tam po drodze był jeszcze jeden, więc wracamy. No i jak się jeździ?
Śmiesznie, w sensie fajne jest to wspomaganie, bo nie pomaga jakoś aż tak mega mocno, ale pod górkę dużo łatwiej.
O, patrzcie, jak śmiga. <laughs> Ej, mega fajne te rowery. No i jest ten drugi, mam nadzieję, że ten będzie działał i będziemy mogli w końcu ruszyć w drogę.
Słuchajcie, pojeździliśmy chwilę, super się jeździ, nie? Mega fajnie, ale trochę się gubimy na tych skrzyżowaniach. Tutaj mamy czerwone światło, więc stoimy, czekamy i zaraz jedziemy tędy dalej.
Na dzisiaj zwiedzania wystarczy. Przyszliśmy sobie teraz usiąść na kawkę. Oczywiście Karol wziął ciasteczko, bo bez słodkiego to ciężko.
Nie przejdzie, ale ile zrobiliśmy dzisiaj? Z 10 km?
Chyba z 10. Wczoraj zrobiliśmy 12, a dzisiaj to jeszcze nie koniec, bo pójdziemy sobie jeszcze gdzieś na kolację, ale chyba już was, widzowie, nie będziemy brali.
No chyba tak, bo jutro jeszcze do mnie być może coś nagramy, zobaczymy, jak to wyjdzie i jutro wracamy już, nie?
Jutro już wracamy i wydaje mi się, że ten odcinek jest mega długi i tak staraliśmy się nie nagrywać dla was wszystkiego i pokazywać, że teraz podeszliśmy pod ratusz, wygląda on tak, tylko robiliśmy dla was przebitki po prostu. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał.
Mi się bardzo podobał, właśnie, bo to prezent dla mnie.
No właśnie,
Dziękuję bardzo, Natalia, mega. Fajny wyjazd, szkoda tylko, że tego pierwszego dnia byłem niewyspany, ale poza tym wszystko super.
Ja też jestem w szoku, że dopisała nam pogoda, bo jak patrzyliście w prognozy, to miało być 16-17 stopni, a cały czas było słoneczko, było mega ciepło.
Tak. Dzisiaj było cieplej niż wczoraj, miało być zimniej, dziwne, ale nie, no fajnie wyszło.
Ale na tym będziemy kończyli ten odcinek. Koniecznie subskrybujcie mój kanał, zostawiacie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie.
No.